Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć e, o temacie, jakie problemy usuniesz za pomocą konsultacji zarządzania czasem i efektywna organizacja czasu pracy. E, zacznę z tego, że no, po prostu zaczniesz wykonywać swoją pracę w terminie, nie będziesz nigdy spieszyć z wykonaniem swoich zadań w pracy. E, nie będziesz już robić wszystko w ostatni dzień już przed e, zakończeniem twojego terminu. E, będziesz wiedzieć zawsze, co i kiedy masz robić. Nie będzie już tak, że nie wiesz, kiedy co masz robić. E, będziesz mieć zaplanowane zawsze swoje zadania w pracy, kiedy masz wykonywać takie zadania, kiedy inne zadania, kiedy ważniejsze, kiedy no nie takie ważne zadania. No i zmniejszysz rozpraszacze swojej uwagi. Jeżeli chcesz no po prostu usunąć te problemy, to zapraszam do mnie na konsultację. Tą konsultację znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Będzie link, gdzie na stronie internetowej zdążysz zobaczyć, co jest w tej konsultacji i jak oczywiście zapisać się na tą konsultację. Jeżeli spodobał Ci się filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał i napisz komentarz, jeżeli masz jakieś do mnie pytania.